Nie przestaję się dziwić temu, że polscy politycy zawsze idą kilka kroków za polskim społeczeństwem. I y, polscy politycy niestety w większości są bardziej konserwatywni niż polskie społeczeństwo i wydaje mi się, że też źle oceniają y, oczekiwania Polaków. Nadal pozostaje dla mnie niepojęte, że problem edukacji seksualnej staje się tak dominujący. To znaczy naprawdę i większość rodziców też chce wprowadziła, chciała wprowadzenia tego przedmiotu obowiązkowo. Bo co oznacza nieobowiązkowość? Oznacza, że nie wszystkie dzieci będą miały dostęp do pełnej wiedzy. Wicepremier Kosiniak-Kamysz, który rozpoczął tę dyskusję, doprowadził do tego, że wylaliśmy dziecko z kąpielą.
No miał poparcie premiera i Rafała Trzaskowskiego, to też trzeba powiedzieć.
I to jest niestety, niestety, i to mnie bardzo niepokoi, bo co innego Platforma Obywatelska obiecywała w wyborach i wycofywanie się teraz z tak kluczowej, a jednocześnie naprawdę prostej, nie, powinny, nie, nie budzącej kontrowersji sprawy jest no, kompromitujące. To nie jest tak, że Polacy oczekują, że wszyscy skręcimy w prawo i nagle zaczniemy podważać jakieś podstawowe zdobycze cywilizacyjne. Polacy oczekują bezpieczeństwa. Polacy oczekują dobrych usług publicznych. Państwa, za które nie muszą się wstydzić. Czy Polacy oczekują, że nagle zamienimy się wszyscy w, pana Nawro- w kopię pana Nawrockiego i będziemy ograniczać dzieciakom dostęp do wiedzy? Nie. I to też wynika z sondaży. Polacy oczekują, że Polska będzie państwem nowoczesnym, idącym do przodu.